Przedstawiona na nagraniu samica pasikonika zielonego o rzadziej spotykanym żółtym ubarwieniu składa jaja w ziemi. Rozwój embrionalny trwa od półtora roku do pięciu lat. Larwy są podobne do rodziców, nie mają jednak skrzydeł. Rozwój pasikonika to przykład przeobrażenia niezupełnego. Z jaja wykluwa się larwa wyglądająca jak miniatura dorosłego i przechodzi kolejne linienia, rosnąc i stopniowo zyskując skrzydła. Nie ma etapu poczwarki, zmiana następuje krok po kroku w kilku stadiach młodocianych. Jaja składane są późnym latem i jesienią i przez zimę dojrzewają w gruncie, by nastąpiło wyklucie w cieplejszych miesiącach. W swoim cyklu rozwojowym larwy przechodzą proces linienia sześciokrotnie, by ostatecznie osiągnąć postać dorosłą z prawidłowo wykształconymi narządami. Po wykluciu z jaja larwa jest wegetarianką, następnie staje się drapieżnikiem i poluje na mniejsze owady. Pasikoniki są przez nas spotykane głównie w ogrodach, na łąkach, polach i na nasłonecznionych brzegach lasów, gdzie żyją. Dobrze wspinają się, skaczą, świetnie latają, jednak unikają lotów długodystansowych. Żyją trzy cztery miesiące. Dobrze wyrośnięte, dojrzałe osobniki można obserwować od lipca do października. Wieczorem i w cieplejsze dni łąka może wypełnić się charakterystycznym brzęczeniem. To samce pasikonika prowadzą swoje koncerty. Dźwięk powstaje przez pocieranie skrzydeł o siebie. Jest to mechanizm zwany strydulacją. Dla samca to reklama mówiąca o jestem tu, mam terytorium, zapraszam samicę. Pieśń pasikonika bywa długa i monotonna, czasem porównywana do szumu maszyny do szycia, ale dla samic to idealny wskaźnik kondycji partnera. Zwabiona koncertem samica wdrapuje się na grzbiet samca, po czym samiec przyczepia jej do odwłoka spermatofor w postaci dwóch pakiecików zaopatrzonych nie tylko w nasienie, ale także w pożywną substancję, którą samica później konsumuje. W przypadku zagrożeń takich jak utrata siedlisk zaleca się tworzenie miejsc przyjaznych dla tych owadów.